Cześć. Jeżeli szukasz klawiatury, która pozwoli pozbyć się kabli z biurka, a jednocześnie umożliwi przyjemne granie, to być może klawiatura K375S od Logitecha jest dla Ciebie. Kosztuje o wiele mniej niż gamingowe klawiatury innych producentów, a co ważne, przynajmniej dla mnie, jest klawiaturą membranową o niskim i przyjemnym skoku. Bliżej jej do klawiatur laptopowych niż mechanicznych, co dla mnie jest plusem. Posiadałem swego czasu mechaniczną klawiaturę, do której nie mogłem się przyzwyczaić pomimo kilku miesięcy użytkowania. Może masz tak samo jak ja. Klawiaturę użytkuję od miesiąca i przesiadłem się na nią z innej bezprzewodowej klawiatury Logitecha modelu MK520. Dlaczego zmieniłem jedną klawiaturę na drugą? Przez łączność, która pomimo tego samego systemu Unifying potrafiła się w poprzedniej klawiaturze zawieszać, a nawet gubić sygnał wciskania klawiszy. Kolejną dużą przewagą K375S nad poprzednią klawiaturą jest całkiem dobry N-Key Rollover. W poprzedniej klawiaturze był problem na przykład z wciśnięciem kombinacji odpowiadającej za skradanie się lub kucanie. Po prostu nie można było wcisnąć kucania i przycisku dochodzenia w przód w tym samym momencie. Tutaj podczas kombinacji z kontrolem albo shiftem nie ma problemów, a jednocześnie można wcisnąć nawet 6 klawiszy i wszystkie zostaną zarejestrowane. W prezentowanej klawiaturze tych problemów nie zauważyłem. Co więcej, model K375S umożliwia również podłączenie się do laptopa lub telefonu za pomocą technologii Bluetooth, a zestaw wyposażony jest w podstawkę do telefonu. Klawiatura jest bardzo fajnie wykonana z przyjemnego plastiku, wygodnie się na niej klika, jest w miarę cicha, a niski profil sprawia, że nie męczy nadgarstków. Dla mnie to był super zakup. Pozdrawiam i do zobaczenia.